Siemanko, witajcie. Dzisiaj zrobimy sobie jeszcze płukankę wtrysków, oczyszczacz wtrysków. Dostałem od firmy LIQUIMOLY do przetestowania, czy to coś pomoże, ponieważ kład mój czasem potrafił zgasnąć, holowały mu czasem obroty. Zalejemy, zobaczymy, jaki będzie tego efekt. Tutaj jest napisane na preparacie, że wystarczy nawet na 70 litrów paliwa. Mój zbiornik ma 20 litrów paliwa, ale wleję całe, co tam, nie będę się tym przejmował. Dostajemy w zestawie taki lejek fajny. Przechodzimy teraz do kłada. Masz? Niech sobie ścieknie. Ja dzisiaj postaram się wyjeździć z pół zbiornika i zobaczę, czy jakiś efekt będzie. Jeszcze sobie ścieka. Odkręcimy teraz lejek i wylejemy do końca. Pachnie to taką naftą. Dobra, wszystko jest zlane. Preparaty oczywiście od firmy LIQUIMOLY. LIQUIMOLY. Konkurs, jak już wiecie, jest na moim Instagramie i na poprzednim filmie z płukanką silnika od LIQUIMOLY. Tam się dowiecie wszystkiego o konkursie na kalendarz LIQUIMOLY. Jest oczywiście do wygrania. Co założyłem innej firmy niż Delta Brake. Też jakieś złote, ale naprawdę fajnie hamują, bo tamte Delta Brake'i to strasznie mi przegrzewały tarcze, one nie hamowały, one przegrzewały tarcze. A te droższe, co teraz założyłem po 120 zł na stronę, naprawdę fajnie hamują. Po 120 zł na koło je na stronę. Więc nie jest tanio, ale nie jest dużo. Po wymianie oleju i wlaniu płukanki do wtrysku zrobię jakieś w sumie 15 km może. Ale czuć różnicę od razu. O nie, trzeba go wyprzedzić.
Dobra, bo tu zabudowane, ja już trochę przycisnąłem. Muszę sobie lusterko ustawić lewe, prawe. Lewe mam dobrze, ale prawe mam źle, bo nic nie widzę. Coś kładzik dzisiaj nie przepala, jakoś nie ma ochoty. Dobra, tu jest takie w miarę teren dziurasty, więc trzeba zwolnić. Zawsze tak ładnie kładzik przepalał, a dzisiaj coś... Ale naprawdę ładnie te oponki się trzymają. Nie narzekam na nie. Nie ma bicia na kierownicy. Dobra, tu nie można tak se przycisnąć, mimo że to jest droga leśna, bo tutaj potrafią sarenki przebiec. No nie byłoby fajnie, jakby taka sarenka przebiegła tuż przed kładem. Dobra, jedziemy w lewo.
Ale go rzuca. Dobra, zrobimy jakieś 40 parę kilometrów na płukance do wtrysków. Różnica jest taka, że quad naprawdę ładnie odpala. Czuć różnicę. Oczywiście płukanka od firmy LIQUIMOLY, tak jak mogliście zauważyć to na początku filmu, jak wlewałem płukaneczkę do wtrysków. Na poprzednim odcinku też mieliście pokazane, jak robiłem płukankę silnika, też oczywiście od firmy LIQUIMOLY. Nie zapłacili mi za mówienie dobrego imienia o ich firmie. Mówię tak jak jest. Płukankę zrobiłem również w samochodzie, płukankę do wtrysków. Oczywiście już nie dostałem tego od firmy LIQUIMOLY, tylko za swoje pieniążki kupiłem płukaneczkę do wtrysków identyczną w samochodzie Mitsubishi Outlander 2.4 Mivec. Objaw był taki, że falowały strasznie obroty. Potrafił sam dodać gazu, zgasnąć nawet. Po zrobieniu tej płukanki do wtrysków, wyjeżdżeniu całego zbiornika paliwa, naprawdę ustąpiły objawy, mimo że nie wierzyłem, ale ustąpiło. Samochód może troszkę więcej pali, chociaż to może być złudne wrażenie, bo był robiony też rozrząd, więc ciężko jest określić, czy to naprawdę jest wina płukanki, że więcej pali, czy po prostu po wymianie rozrządu, bo był rozciągnięty łańcuch, zwiększyło się spalanie. Ale wydaje mi się, że to nie ma aż tak wielkiego znaczenia. Ważne, że ustąpiły objawy, czyli falowanie obrotów. Po wyjeżdżeniu całego zbiornika naprawdę jest ok teraz. W quadzie jestem w trakcie testów, ale już czuję różnicę. Naprawdę zaczął się nieźle zbierać. Ze spalaniem to tu ciężko określić, bo No powiem tak. Pali ile wleje, ale nigdy jeszcze mnie nie zawiódł, bo nie wypalił więcej ile mu wlałem. Że to tak można ująć. Ale naprawdę jest fajnie. Możecie wbić na poprzedni odcinek, bo tam był konkurs z kalendarzem od LIQUIMOLY, który dostałem dla was. O, pan złamał przepisik. Ale naprawdę jest teraz nieźle. Wbijajcie na poprzedni film, dajcie tam komentarze, co sądzicie o produktach marki LIQUIMOLY. No i tam były warunki konkursów. W komentarzu był mój komentarz przypięty, jak i również w opisie. Jeżeli uważacie, że naprawdę chemia od LIQUIMOLY poprawiła coś w waszym silniku, czy ją stosujecie, czy nie, napiszcie po prostu, co sądzicie o tej firmie, czy ją znacie. Ja się z wami żegnam. Tu możecie zostawić subika. Tu zostawcie subika w tym miejscu. Ja się z wami żegnam. Cześć.